Siema skurczysynki, witajcie na kolejnym vlogu.
Nie możesz sobie innego powitania wymyśleć?
Nie? Jedziemy, kochani, do Warszawy. Juleczka jedzie na koncert
Aleka Benjamina.
Aleka Benjamina. I don't know who is it, I'm so sorry guys. A ja jadę na zakupy, ponieważ w tym tygodniu
Oskar nie miał pieniędzy na wyjazd do Warszawy, ale ma pieniądze na zakupy w Warszawie.
są dwie kubki. Na ubranie i na podróże. Na podróże już wykorzystałem. Mamy pierwszy postój. Jesteśmy w Szydłowcu. Nie wiem, gdzie jest Szydłowiec. <laughs> Nie wiem nic. Nawet nie rozumiem, gdzie my jesteśmy, szczerze powiedziawszy.
Ale jesteśmy dziś jakoś w połowie drogi ogólnie, więc mega fajnie.
No, coś takiego.
Za dużo za benzynę.
Żółte auto.
Ała.
Jezu, baba wchodzi na drzewo! Ja PD, patrzcie! Baba na drzewo wchodzi!
In Warsaw, concrete jungle where dream... Myślałam, że śpiewamy.
Tomato!
There's nothing new.
Jesteśmy w manekinie. Fuck it, bitch.
Mam tu przedziałek, nie? Ale te włosy mi się kręcą w tą stronę, więc one tu przechodzą, ale ten przedziałek jest, ale...
Chcesz spinkę do włosów? Mam ze sobą.
Kleimy.
<laughs> Ej, moje wygląda jak cukrzyca.
Kleimy.
Ja lubię takie.
Co mam na sobie? Buciki, chyba Bershka. Na przecenie 50 zł, 3 lata temu kupione. Rajtuski, takie w kropeczki, nie wiem skąd, ale mega fajne. Sukieneczka Zara. Taka fajna. Bluza nie pasuje, ale bluza jest do kwestii tylko, żeby mi było ciepło. Ale z New Yorkera 30 zł. I kurteczka F4. Giorgio.
4F.
O, chore. Torebeczka Shein dycha.
Tak się prezentuje Julka i teraz zrobię tak i ty znikniesz. 3, 4. Jezu, Julki nie ma. W Krakowie lało, a tutaj słoneczko, Boże. Czuję się szczerze, jakbym tu mieszkał. Idę przed siebie. To mam wszystko w dupie. Wiem, gdzie co jest. Szczerze, bardzo często przyjeżdżam do tej Warszawy. Ja się już czuję, jakby to był taki drugi dom. Tylko że tu nie mam mieszkania. Jeszcze. Szczerze, nic nie ma. Tragedia. Wygląda, jakby się wysrał ktoś na ten sweter. Za mną jest Big Ben. Udało mi się kupić dosłownie jedną podkoszulkę. Jest to podkoszulka z Ambusha. Później ja wam w domu pokażę, jak będziemy. Z 900 zł za 200. Yes. Ej, ładna ta Warszawa.
Jo, jakie tereny!
Jest 2:24. Idę się myć, idę spać. Ledwo żyję, jak możecie to zauważyć. Jest godzina 12:37. Ja niecałą godzinę temu wstałem. Chyba 11:30 wstałem. Jestem tak wyrąbany, że to jest hit, naprawdę. Ja dowiedział się w 2016-17 roku, że będę z tej firmy miał podkoszulkę, to mi się zesrał. Podkoszulka z Ambusha. Ambush. Tutaj jest... Chyba Ambush pisze. Nie wiem, co to pisze. Ale w ogóle to jest Elka, kochani. To jest Elka, a ona jest slim. W sensie ona jest obcisła. Przyszła mi paczka from China. Uwaga, tak się prezentuje to, co jest już na aparacie. To tak. Obiektyw ma taką osłoneczkę i aparat jest teraz niebieski. Idziemy dzisiaj na fotę. Ja się spakowałem i idziemy teraz na tramwaj i będziemy jechali do Tarnowa. Szczerze, bolą mnie plecy. Mam dość. Dziunia! Hello, jesteśmy w studio. I będziemy zaczynali pierwszą sesję. Sesja będzie pierwsza w stylu takiego Y2K magazynu, lata 2000, Bronx. Tak wygląda Zosia. Tak, o, Zocha. Jezu, myślałem, że ty masz bułkę w ręce, a to gąbka. Więc tak, późniejsza stylizacja będzie w stylu euforii. Nie wiemy, co z tego wyjdzie, ale buja. Hello. Got it! Mleko! Mari from Euphoria. I jak?
Cudownie.
Zmęczona?
Troszeczkę.
Ja mam dość.
Było fajowo.
Było zajebiście.
Jestem podekscytowana.
Ale jaki ładny make-up. Girl the fuck.
No wow.
Wyglądam jak Gocha. Mleko, tri, ogórek, wódka, piwo. Witajcie. Ja właśnie wróciłem z pracy. Jest po 22. Ledwo żyję. Ale wstałem rano. Prawie zaspałem do pracy. Byłem tak zmęczony i umordowany po tej sesji, że to jest hit. Nie rozpakowałem się rano tak, jak miałem.
Więc muszę się rozpakować teraz i spakować na nowo, ponieważ jutro wyjeżdżamy na 2 dni, na jedną noc do jednego miasta. Widzimy się jutro, jak wstanę. Mam nadzieję, że niczego nie zapomnę i wszystko ogarnę dobrze. Oh my god, jak świeci. Będziemy się zbierali. Szczerze, sorry, że jestem teraz taki, ale tak się nie wyspałem, że to jest hit. Właśnie wsiedliśmy. Idziemy na dworzec autobusowy. Tylko nie jestem pewien, czy idę dobrze. Jesteśmy już na tym dworcu i czekamy, aż podjedzie. Miał być 45, już jest 45, go nie ma jeszcze. Ale w dobrym miejscu stoję, bo zgadza się godzina i miejsce. Jesteśmy, kochani, w Kielcach. Mamy pierwszego pit stopa i chyba ostatniego, mam tylko jeden pit stop. Ale tak, szczerze, lepiej mi się jedzie tym Flixbusem. Miał duże opóźnienie, 10-minutowe. To dużo. Wysiedliśmy w Warszawie już. W ogóle ciekawostka. Mi się upieprzyło, że ja wysiadam na centralnym dworcu, a okazało się, że ja wysiadam na zachodnim, więc mam dużo czasu jeszcze do zakwaterowania, więc się przejdę na nogach na spokojnie. Jest godzina 13:45, ja już dolazłem do centrum, jakby what the fuck. Pokazywało mi, że godzinę idę, a w ciągu 30 minut niecałych, 25, jestem już pod Big Benem, więc what the fuck. Jestem na ulicy Na Wspólnej, gdzie kręcili ten serial dosłownie. Mam pokój z balkonem. Patrzcie, cisza, spokój, nic nie jeździ. Zostałem zaproszony jako influencer na pokaz. Na pokaz. Ja myślałem, że to jest pokaz mody, w ogóle nieważne, ale dostałem zaproszenie od Eris Hugo. Idziemy dzisiaj na Art Herself i on jest o godzinie 20. Jest to pokaz mody, performance, w którym 25 artystów stworzy suknię na modelce przemienionej w żywe płótno. Jest tak piękna pogoda dzisiaj, jest na ten moment 19 stopni. Jest godzina 16:37, ja właśnie sobie siedzę na balkonie i będę jadł pierogi. Miałem iść na obiad, ale dostałem takiego smaka na pierogi z Żabki. Ej, serio, dychę kosztują, a są zarąbiste. Nie wiem, czy bardziej mam smaka na tą cebulkę, czy na te pierogi, ale mniejsza. Miałem tak smaka, dosłownie się już ubieram do wyjścia na obiad, ale nagle z Żabkę zajrzałem. Ja takie, ja chcę pierogi. No więc sobie jemy teraz na polku, bo ciepło. I będziemy szli zaraz na spacerek, bo mamy dużo czasu do eventu, no bo o 20 otwierają bramki. No to tak się przejdziemy dookoła tutaj po prostu.
W ogóle, what the fuck, ja sobie tak siedzę, jem, patrzę przed siebie, bo tak pięknie widać. A nagle sroka mi usiadła tutaj na tym i mi chciała pieroga wdupcyć, francowata. Szczerze, ja chcę tu mieszkać. Dokładnie w tym miejscu, cisza, spokój, przejedzie może raz na godzinę auto jakieś szybsze, co huczy. Większość tutaj rodzin z dziećmi, ej, naprawdę cisza, spokój. Zrobiłem sobie zakupy na śniadanie i kolacyjkę po powrocie. Za chwilę będziemy jeszcze coś jedli przed wyjściem i będziemy się ogarniali. Będziemy się za chwilę zbierali na event, jestem zestresowany trochę. Ja już jestem gotowy. Tak się prezentuje fake piercing. Tutaj też. All black stylówka. Szczerze trochę mi się ręce trzęsą ze stresu, ale wierzę, że będzie super. Nie mogę się już doczekać. Zaraz zamawiam Uber i jedziemy na event. O wow, ja nie wierzę, co się dzieje w tym roku w moim życiu. Zamówiłem już Uber i zaraz mam być, dosłownie za minutę. Jedziemy już Uberem na miejsce. Już się nie stresuję. Jak wsiadam w Ubera, już się nie stresuję, jest git. Ja już jestem po evencie, jest 22. Mega fajnie było. Mega tak artystycznie. Ale wracamy do domu, bo jestem już tak zmęczony i mi się marzy coś zjeść takiego fajnego. Będę jadł kolację za chwilę i sobie zjem jeszcze na balkonie, bo jest ciepło. A tutaj nie mam stolika żadnego, a nie chcę iść na łóżku, bo znając moje szczęście, <laughs> to ja wszystko wywalę na ziemię. Właśnie będę jadł romantyczną kolację, sałatka z kurczakiem kebab, bułki kajzerki, Schweppes i taki widok. Właśnie się będziemy pakowali i będziemy szli jeszcze do Vanessy, ponieważ muszę jej oddać legitymację studencką, bo byłem jej podbić ostatnio. Ja się właśnie już spakowałem. Dostałem depresji powyjazdowej, ale jeszcze stąd nie wyjechałem. Jem śniadanko w międzyczasie, wezmę sobie croissant na drogę. Ponieważ będziemy zaraz wychodzili. Szczerze powiedziawszy, jest zimno. A ja mam na sobie bluzę, podkoszulek przebrałem na grubszy, spodnie z dziurami i kroksy. No i kurtkę, bezrękawnik. I się boję, że mi może być trochę zimno, ale jedziemy do Waneski szybko.
Dać jej legitimation i stwierdziłem, że idę spacerkiem, że się chcę jeszcze przejść po tej Warszawie, żeby nie jeździć tymi Uberami cały czas. Jest mi przykro. Nie wiem, zawsze jak wyjeżdżam z tej Warszawy, to jest mi przykro. W sensie, ja tu lubię strasznie przyjeżdżać, dobrze się tu czuję, odnajduję tu siebie. Nie mówię, że Kraków jest zły, bo Kraków jest przepiękny, ale jakoś tak, nie wiem, czy mnie zaczął nudzić już, przez to, że mieszkam całe życie w Krakowie, znam go na pamięć. Czy o co chodzi? I don't know. Czy może to czas spróbować czegoś nowego w życiu? Już ławeczka. Tutaj biała ławeczka, woda, pałac. I będę sobie jeszcze jadł drugą część śniadanka, bo taki zamulony trochę wstałem. Czy wy rozumiecie to? Widzicie, że coś sypie. To sypie właśnie śnieg. Wczoraj był 21 stopnie, chyba 22. Jestem cały w śniegu. What the fuck?
Hello, jestem w domku. Niedawno przyjechałem, już sobie zjadłem. Miałem obrabiać vloga na TikToka z wyjazdu, ale jestem tak umordowany, słuchajcie, że ledwo żyję.
Hello vlog. Idziemy właśnie na urodziny mojego bratanka. Tak się prezentuje mój fit. Mam takie spodnie jeszcze pod kolor bandamy. Kolczyk brwi w nosie dodatkowo. Bransoletki na palce. Chciałem powiedzieć, what the fuck, to się pierścionek nazywa.
Elo, elo, 3, 2, 0. To jak wróciłem do domu, po tych urodzinach, bla, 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 bla. Wziąłem się za malowanie obrazu, zostało mi może tak 3-4 różyczki jeszcze do namalowania do wianka. Teraz się ubieramy, bo widzimy się z Madzią.
Ja wróciłem właśnie do domu. Będę teraz jadł i chciałem wam serdecznie podziękować za oglądanie tego w sumie crazy vloga, bo to, co się dzieje w ostatnim czasie w moim życiu, to jest po prostu crazy. Wpadajcie do mnie tutaj na socjale, Instagram oraz TikTok. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Bye!